Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Gym Simulator, czy tam jakoś to się nazywało?
Strongman Simulator.
No, Strongman Simulator. I będziemy, też z tego będzie seria jakaś tam. Będziemy grali w tą grę.
Jakiejś tam serii nie będzie, ale po prostu będziemy nagrywać sobie z tego.
No. Nie można więcej niż 6 piór. Nie.
Może mogę.
Ej, dobra, bo ja mam dużo energii. Ja mam 113 energii. I no, tak jakby teraz...
Papier toaletowy dostałem.
Kurde, nie wiem. Nie wiem, co mówić.
Ja mam papier toaletowy.
Dostaliśmy polecenie, żeby więcej mówić.
Bo nudne filmy.
A nie wiem co. Oj. Dwie kaczki biorę.
Ja też. Na luzie. A ile ty masz siły?
8, 80, a 11.
Ja też mam 11.
Kaczkę mam.
Ja papier toaletowy, niebieski.
Czemu to nie idzie? No i tak można chodzić. Dobra, idę.
Ja idę poćwiczyć.
No ja też.
Na siłkę.
Ja już nie mogę.
Jeszcze trochę mogę. Ile masz siły? 20, ja mam 24.
Ej, to na easy idzie.
Ty, ale łatwo jest.
No.
<clears throat>
Mam dwa kible. Znaczy już jeden.
Ja idę zobaczyć. Łe! Wsiadłem ci do kibla. Mogę dwa kible mieć.
Że pójdę. Dojdę. Znaczy,
<clears throat>
dojdę z nimi, kurde.
Dobra, lecę z czterema, ale nie dam rady.
Jest, udało mi się. Dobra. 43%.
Ja mogę na razie dwa.
No i teraz jestem strongman. Ja wszystko ten noszę. Ten. Trzy kible mam.
Ja idę ćwiczyć.
Mam 900 tej siły. A ile można mieć kibli? 6. 3 idą na easy.
Ile masz ten siły?
30 na razie. Dobra, idę ćwiczyć. Więc... A, i zapomniałem dodać, że będziemy jeszcze robić daily o 16 codziennie będą filmy.
Ja mogę wszystko od jutra.
No.
Czyli od poniedziałku.
Dzisiaj mamy niedzielę. Dzisiaj jest premiera o 18. Już pewnie dla was była. Ten. No już była na bank dla was. I teraz
Ja jestem na drugim świecie już.
będziemy nagrywać z różnych gier. Nawet zdarzy się CS. Ale zazwyczaj pewnie będziemy z Robloxa lub z Minecrafta.
No z Minecrafta też będą filmy. Już jeden jest.
I też będą na komputer, z komputera jakby Minecraft.
Już więcej będzie pewnie z komputera. Będziemy nagrywać.
Mam nowe zwierzaki jakby. Czekaj. Sell all. Kurde, nie wiem, które są najlepsze.
Unequip. Equipped, equipped. Te kaczki są lepsze od tego papieru. A, nie można więcej. O, dobra, to sprzedaję. Sprzedałem. Zobacz, co za mną chodzi. Sztoty.
Nie widzę, bo mi ten śmietnik. Ty jeszcze jesteś na tym pierwszym?
Co?
Ty jesteś jeszcze na pierwszym świecie?
No. A jak odblokować ten drugi?
No musisz ten śmietnik przenieść. Jak masz 40 mocy, to już powinieneś przenieść.
A. Jezu, Boże, ale łatwo. Chłopie, ja to tutaj przyniosę, żeby to sprzedać.
No.
Da się ten śmietnik sprzedać?
Nie.
Nie. Nie da się. Zobaczymy, co jest najcięższe. Oj, oj, oj.
A masz jeszcze proteinowy shake.
Ile ty bierzesz ich? Dwa. Ja jeden.
Idę otworzyć sobie jajka. Znaczy jakie... No nie wiem jak to... Ja będę nazywał to jajka.
W ogóle ja już jestem takim strongmanem. Ty też pewnie.
No nie wiem, nie wiem. Dobra, shake'i.
Ej, kurde, bo te koktajle są nawet trochę na mnie za ciężkie. Dobra, idę zrobić trening, bo za mało się siły ma. Wiecie, o co chodzi. A to trzeba klikać. Automatyczny trening? Nie. Ty, bo mi te sztoty przed ryjcem latają.
Ile ty masz? A ty masz dwie pety. Dwa.
Dobra, ja już mam 104 siły, chłopie.
Ile?
104. Mam nawet tatuaż. It's free.
Idę poćwiczyć na siłkę.
Ej, nie, dobra. Bo to jest za lekkie. Teraz już cięższe. Cięższe.
Najgorsze jest to, że trzeba klikać na tej siłowni.
A ja pamiętam, w to kiedyś grałem, ale zapomniałem o tej grze. Kompletnie.
Ja też kiedyś w to grałem.
Ja to miałem bardzo dużo siły.
No ja chyba byłem, nie wiem, ale byłem na pewno gdzieś daleko i miałem bardzo dużo.
I znowu w to gram. Jeszcze będą jakieś inne filmy, znaczy będą jeszcze jakieś inne gry, nie wiem jakie w sumie.
Pewnie trochę Arsenal.
No, może to. A i się nie dziwcie, jak będziemy się rage'ować w Arsenalu, bo to trochę tak.
Albo w CS-ie.
No, co ja zazwyczaj rozwalam biurko. I no. Nie pytajcie się, dlaczego nazwaliśmy się Beanstalk i Sugar Apple.
Po prostu to są nazwy.
Mieliśmy tylko na tym koncie grać w Grow a Garden, a się okazało, że jeszcze będziemy nagrywać inne filmy. Znaczy z innych gier. Koktajl Mołotowa.
Gdybyśmy nagrywali tylko Strongman Simulator, byśmy się nazwali Proteinowy Shake albo nie wiem.
No.
Albo Protein 2.
Albo bicek. Bicek.
Bicki 2.
No. Ile ta piłka waży? Ej, ona jest leciutka!
Bo ona się kręci, no to ich można bardzo dużo.
A maksymalnie jest 3.
Serio?
No. Nie mogę więcej.
Ile ty masz siły?
150.
Ja mam 140. Ja też mam 150.
150.
150 ja mam.
Ja 10 koło w sekundę zrobiłem. No, nie da się więcej. Szkoda. One się kręcą i one prawie nic nie ważą.
Właśnie.
Dobra, idę poćwiczyć. Już mam 14 tysięcy.
Ja się trochę.
A czekaj, jakie to są pety? Zobaczmy. O, to są jakieś lepsze.
Ja mam papier toaletowy i szejka.
Czekaj, ja miałem kulkę. Kulkę miałem. Czekaj, zwierzęta. Unequip, unequip. Mam kulkę i tego takiego ciężarka jakby.
Ile kosztują te tutaj te kulki?
A ty 500.
500?
No. O, jestem już kurna silny. W następnym filmie to nie wiem co będzie. Już chyba przejdziemy tą grę. Jak tak pójdzie. Cześć, spróbuję tego hantla wziąć. Ile on waży? On jest leciutki. On jest leciutki. Yo! Ja prawie wszystko wziąłem naraz. Oprócz tej ostatniej. Nie wiem co to jest, koło. Ale to jest leciutkie.
Ja mam dwie piłki.
Ja mam piłkę i ciężarek. Ile masz siły? A 150.
150, ale idę zaraz poćwiczyć.
Ja idę jeszcze zobaczyć, czy oponę wezmę.
Czy...
Bo ja z tym chłopie chodzę, kurna, szybko.
Nie, opona jest bardzo ciężka, więc wydaje mi się, że nie.
No zobaczę.
Nie, dobra, jeszcze raz.
Nie no, biorę. Normalnie.
Serio? A zobacz, czy możesz tego na kolejny świat już iść.
No. Czekaj.
Tam chyba 200 jest potrzebne.
Wezmę 4 opony. Biorę wszystkie opony, chłopie. Wszystko mam. Idę normalnie do końca.
Zobacz, czy możesz ten proteinowy bar.
Mam 21 koła siły. Znaczy, no tego.
O, energii.
No. Czekaj. Nie mogę. Musiałbym to jakoś złapać. Nie mogę jeszcze złapać, nie wiem dlaczego. To chyba od 200 siły.
Tak, chyba właśnie tak.
Ale to najpierw wezmę te wszystkie te rzeczy sobie, jeszcze więcej tej energii zrobię.
Czekaj, bo ja mam już 200 i pójdę zobaczyć, czy mogę.
Trochę źle zespawnowałem to. O, dobra. Idę z tym wszystkim.
Mogę, mogę, mogę!
Możesz?
Tak.
A to poczekaj, to ja też to zaraz zrobię.
Oh my god. Tu jest, kurde, cola, sushi, frytki, <laughs> kurczak i jakieś...
A wiem, pamiętam. Tam były jakieś losowe rzeczy dosłownie. Ja mam 30... Ten.
Ja już mogę od razu najwięcej tej coli. Ile się da.
Serio?
No. Mam 206 ten siły.
To ja będę mógł już drugą rzecz, bo ja mam prawie 250.
Ja mogę, czekaj.
No, już mam 250.
Ej, dwa sushi na luzie. Trzy też.
Mam prawie 270 siły.
Ja mogę 5 sushi.
Co?
No nie, 4.
Ej, jak to przyciągnąć?
4, 5 jeszcze nie mogę.
O, jest, dobra.
Ale trudno, trudno idzie, trudno idzie.
A co idzie trudno?
No, sushi bardzo.
Ja to przeciągnąłem już. Siema.
Ile ty masz, chłopie, siły?
No. Czekaj, sprawdzę od razu, czy mogę 5 sushi.
Mogę...
Mogę.
Czekaj.
Jeszcze kole wezmę.
Wezmę 3. Maksymalnie...
Mam. Czekaj, idę z tym.
Jak ja wolno idę.
No i też. Idę. Wezmę 3 sushi. O wiele szybciej idę.
Ja idę poćwiczyć.
Ja zaraz. Mam 16 koła na razie tylko. Jest mało. Teraz 27 koła. Mój trening już 1000 kosztuje, więc... Jakby kosztuje, no... Wiesz.
Mój 900. No, zaraz też 1000.
Czemu jestem mega noobem?
No mój trening 1000 też.
Ja jestem w ogóle mega noob. Dopiero. Czemu?
Ja też jestem na... Ej, 2,5 koła kosztuje... Co jest? Ja latam!
Serio?
Bo ja to super jest, wiesz.
A! Źle wziąłeś to.
No, za szybko.
Ja już mam 300 siły.
Ja. Ja idę otworzyć...
Ale ja będę ogromny pod koniec odcinka.
Idę otworzyć te jajko. No i tak już zaraz kończymy.
No zaraz kończymy i tak, bo już długo to trochę trwa. Czekaj, bo też źle złapałem. Gdzieś tak za... No za 2 minuty kończymy.
Mogę już frytki nie silne? Mogę frytki.
O.
I to na luzie widzę. To ja też będę mógł. Ja mam 330 siły, chłopie.
Czekaj, a dwie? Dwie też mogę. Dobra.
Ale luz. Idę po kole.
Ale te frytki dużo dają mi. Mi dają aż 3000. Jedna. Dobra, niosę 4, ale z oporem.
Widzisz, ile tego niosę? Ja tutaj wszystkie kole, dwa sushi i cztery frytki.
Ja. Ja mam 4 frytki, a ty masz kurde tyle rzeczy i idziesz szybciej ode mnie, a ja z 4 frytkami zabiorę.
Ja mam więcej siły od ciebie.
No, o wiele więcej masz.
Dobra, to my już chyba kończymy.
No, powoli będziemy kończyć. Widzimy się w następnym filmie.
Więc nara!
Nara.